Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku z G T A Vice City, które przechodzimy na sto procent. W dzisiejszym odcinku znajdujemy się na lotnisku, dokładnie tutaj, o tu, i będziemy się starać zrobić tą misję z zabawką. Szczerze, jak na chwilę obecną kompletnie jej nie pamiętam. Sądzę, że to coś musi być, kurwa, z jakimś tym parkurem, bo tu jakiś parkur jest, chociaż no nie mam pojęcia. Ale zobaczymy. To jest ostatnia misja zabawkowa, w sensie z, ostatnia misja z zabawkami właśnie. E, także no spróbujemy, tak? I o co chodzi? Jest dwadzieścia punktów. Mam jakiś czas na to? Dobrze. Czas. Eee, to jak ja nie mam czasu, to może nie będzie jakoś tak bardzo źle. Ale ja sobie dam tutaj klawiaturę numeryczną, bo zdecydowanie lepiej mi się tak gra. Dobrze, że czasu nie mam. I fajnie, że nie ma takiego czegoś ty-, e, jak typu paliwo na przykład. Także fajnie, fajnie. Myślałem, że to coś innego. Naprawdę nie pamiętałem tej misji. Wiedziałem, że taka jest, no bo oczywiście sprawdzałem, tak? Oczywiście sprawdzałem, ale no nie wiem, jakoś, jakoś mi umknęła. Fajne jest to, że po prostu czasu nie ma. W sensie czas jest, ale ten czas jakby nie nam nie przeszkadza, tylko jest, bo jest. Także ja, ja tak powiem, ja się śpieszył nie będę. Ja tutaj czasówki kurwa robił nie będę. Ja sobie będę leciał na spokojnie, po prostu byle by to zrobić. I tyle. Chociaż no, na pewno będą jakieś punkty, które będą trudniejsze.
To, to jestem przekonany, że nie zawsze będą tylko łatwiutkie. Ale z, z klawiaturą numeryczną naprawdę slajd. Bo kiedyś, kiedyś numerycznej nie miałem, bo ja mam tą krótszą klawiaturę i nie miałem numerycznej i naprawdę było ciężej, jeśli chodzi o, o takie rzeczy. No bo już małym helikopterkiem latałem, no nie, no. Na przykład ta misja z tą budową zasraną. No to z, od kiedy mam numeryczną, no to o wiele, o, o wiele łatwiej się to przechodziło. No i tutaj na spokojnie wyrównać. Powoli do przodu. Pięknie. Jak mówię, ja się nie będę stresował. Tylko jeszcze pytanie, czy ja mogę ziemi dotknąć? Mogę. No to jeśli mogę, to jak powiem, zero stresu. Zero stresu, że tak powiem. Czy ono jest na górze? Nie. Jest chyba na dole. Chociaż cholercia wie. Może jest pomiędzy. Delikatnie. Dobrze, że tu nie ma żadnego paliwa czy coś takiego. Proszę bardzo. Drugi jest po drugiej stronie. Jednak nie. Gdzie on jest, ty? Coś tak czułem, że jest u góry. Dobra, lecimy dalej. Jak powiem, połowa za nami. Gdzie jest kolejny punkt? Kolejny punkt, no coś mi pokazuje koło tej... A nie, tu jest, okej. To w porządku. Cztery minutki. E, to nie, bo myślałem, że krótsze to będzie. Tutaj się pomyliłem, ale to dobrze. Mi tam pasuje jak najbardziej. Mi tam pasuje. Delikatnie. Czekaj, muszę sobie zmienić, bo... O tak muszę zrobić. O.
Dobra, bo nie mogę, nie mogę się cofać wtedy. Kolejny jest tutaj. Jak na razie, jak na razie, tak szczerze, te punkty są łatwe. Zobaczymy na, na ile, na ile punktów, w sensie na, na jak długo chciałem powiedzieć. Eee, gdzie jest kolejny? Tutaj. Bo, no ja sądzę, że będzie na pewno jakiś, jakiś na pewno będzie punkt, który będzie trudny. Teraz powoli do tyłu. Pięknie. Jeszcze sześć punktów. Naprawdę cieszę się, że tej misji nie ma czasu. Bo jakby był czas, no to wiadomo, że byłoby o wiele, o wiele trudniej. Dobrze. Gdzie jest kolejny? Czyżby na górze? Nie na górze. A gdzie on może być? A, dobra. Już wiem gdzie. Tutaj. Dokładnie. No to delikatnie. Do przodu. Do tyłu. Punkt zaliczony, także to jest najważniejsze. No tutaj nie widzę nic. Także na dachu raczej nie będzie żadnego punkcika. Eee, ale serio, zastanawiam się, czy będzie jakiś taki kurwa punkt ciężki. Będzie taki ciężki punkt. Bo jak na razie to wszystkie te punkty są kurwa łatwe. Jeśli mam być szczery, one są po prostu łatwe. A tu zostało nam tylko trzy punkty jeszcze. To jest kurwa przy takich punktach to przecież po prostu trzeba być spokojnym i tyle. No, tym bardziej, że jeszcze ja dużo helikopterem takim normalnym latam. To już się nauczyłem trochę. Serio nie jest... Nie jest źle. A, i teraz jest ten kurwa chujowy, tak? Czy nie chujowy? Nie, to jest kurwa daszek wysoki.
A nie. On jest na górze? Czy gdzie? Myślałem, że ostatnio to tak dopierdolą jakiś ciężki, nie? A nie, jest tutaj, dobra. No i osiem minut. To prawda, długo, no ale ważne, że, za, że zaliczone, tak? To nie sztuka polecić szybko i kurwa e, jakby dydnąć co jakiś czas. Tylko sztuką jest zrobić właśnie precyzyjnie. Długo, ale precyzyjnie i za pierwszym. Za pierwszym. Sorry. O, ciebie to ja sobie wezmę. Ciebie to sobie wezmę, bo no przydasz mi się.
Don't make me feel any worse.
Dobra. Dzięki. Infernusik zawsze fajny. Eee, I czy ja chcę coś jeszcze zrobić? Hmm. Postaram się. Z... Znaczy, kurwa. Na razie to ja muszę przeczytać, jak działa. E, najpierw ja muszę przeczytać właśnie, jak działa ten stadion. Czy ja mogę jakby w każdej, e, w każdej porze, w sensie w każdej porze, o każdej porze zacząć sobie tę misję, czy, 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 e, no nie wiem. I chuj. <laughs> A tu już jest zaliczony, tu jest pusty. No to chętnie tutaj sobie dam. Ale no co do stadionu, to sobie poczytam. A teraz, czy mam pięćdziesiąt jeden? Nic nam to nie dało. Ale dziękuję za oglądanie, zapraszam do zostawienia subskrypcji, lajka i komentarza. Zapraszam na Twitcha, gdzie ogrywam właśnie to G T A ciągiem, a później będę grał w G T A San Andreas także na sto procent. Także zapraszam. Zapraszam na TikToka, gdzie są właśnie klipy, jakieś fajne akcje, śmieszne i tak dalej z moich live'ów. No i zapraszam też do oglądania kolejnych odcinków, jak i może starszych, no nie wiem. Może ktoś będzie chciał sobie jakąś serię obejrzeć. Eee, także co, jeszcze raz dziękuję i pa pa.